Witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym dzisiaj Wam pokazać, jak używać programu GIMP dwa osiem i jak zrobić własną grafikę na YouTube. Zaczynacie od pobrania naszego programu GIMP. Otwieracie go. Po uruchomieniu wpisujecie wymiary tutaj nowy i szerokość i wysokość tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery na trzysta pięćdziesiąt. Klikacie OK. Macie takie coś. Musicie pobrać jakąś tło, coś, tapetę, jak chcecie, nazywajcie to. Ja z-, używam w grafice, wpisuję background i mam tutaj pełno takich tapet, czy jak to tam nazywacie. No nie wiem, tu macie czarne, w sumie czarne, zobaczymy, co tutaj jest. Ja na przykład wezmę to. O, y, zapisujecie to na pulpicie. Dobra. Możecie to zminimalizować już. Przeciągacie naszą, nasze tło w to pole. Jak widzicie, jest takie małe. No, to tam z problemu klikacie tutaj skalowanie i powiększacie do no, coś takiego. A kurde, przepraszam. I tu. Dobra. Teraz, jeżeli chcecie jakąś waszą, waszą y, nazwę na YouTube albo coś, jakiś napis, wchodzicie w stronkę Cool Text. Jak widzicie, mamy tutaj różne style czcionek i tło. No ja na przykład wezmę pierwszą. Tutaj wpisujecie waszą nazwę, czy co chcecie. Ja wpiszę swoją Ramzes.
No, szybko, szybko. O Jezus, te reklamy mnie dobijają. Czekaj. Dobra, tu możecie sobie ustawić inne kolory, jeśli chcecie. Kurcze. Dobra, ja na przykład tutaj wezmę sobie zielony, a tutaj czerwony. O. Jeżeli już wybierzecie kolory sobie, tutaj nie musicie tego nic, nic klikać. Klikacie Create Logo i tutaj download Image. Przepraszam, ale komputer mi bardzo muli. O. Jeżeli wam się już pobierze, przerzucacie to na pulpit. To też. Dobra. Otwieracie Gimpa. Przerzucacie to na nasze tło. I oczywiście możecie to sobie zwiększyć. Dobra. Trochę przesunę. Możecie sobie pochylić tekst. Klikacie zetnij. I zrobić takie coś. Dobra. Jeżeli chcecie tutaj jakieś coś jeszcze, to możecie sobie też wstawić, zrobić podobnie. Ja na, już mam w swoim folderze. Tutaj jest Subskrybuj. Dobra. Oczywiście pochylimy sobie trochę. I dobra. Możecie sobie dodać tutaj jakąś minkę albo coś, jakiś motyw. To już zależy od Was. Jeżeli uważacie, że już macie skończone, klikacie pliki, wyeksportuj jako i na pulpicie wyeksportuj. Klikacie wyeksportuj drugi raz. Tutaj możecie zamknąć GIMPa. Klikacie jeszcze raz pliki, nowy i wpisujecie szerokość dwa tysiące sto dwadzieścia, a wysokość tysiąc sto dziewięćdziesiąt dwa. Klikacie OK. Przenosicie nasz jeszcze niegotowy plik i klikacie pliki i wyeksportuj jako pulpit, wyeksportuj, zastąp, wyeksportuj. Dobra, to już mamy. Możecie zamknąć to też. Wchodzicie na nasz kanał na YouTube. Mój kanał klikacie. I tutaj widzicie, jak mam takie coś zrobione, ale tak klikacie tutaj, edytuj grafikę kanału, wybierz zdjęcie z komputera, pulpit, brak nazwy, OK. Jak widzicie, będzie tak wyglądało nasze, nasza grafika kanału. Możecie sobie dostosować, czyli trochę w tą. Dobra. I klikacie wybierz. Tak wygląda nasza grafika kanału. Jeżeli Wam się film spodobał, zasubskrybujcie mnie, zalajkujcie film, a będzie to dla mnie jakaś motywacja, żeby wrzucać więcej ciekawych poradników.